Zboczeńca, ale i najlepszego gitarzystę w Polsce. Zróbcie hałas dla Luksa! Ale ten, ten łowca dram z TikToka, zanim był gitarzystą, grał na innym instrumencie. Patryk, powiedz na czym?
Na flecie.
Grał na flecie, trzymał fleta bardzo dobrze, był w tym mistrzem, ale i na gitarze też się wyrobił bardzo dobrze. Czy wy chcecie zobaczyć, jak wyglądała pierwsza lekcja Luxona gita? Na pewno? Panie i panowie z boku też? Jesteś gotowy? Mistrzu? No, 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 no. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. No, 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 no. Yeah, yeah. No, yeah, yeah. Dziewczyno piękna, masz mnie nakręca. Jeszcze jeden raz. Zacznij mocniej i dziewczyno ty jesteś No jeszcze jeden raz.
piękna, taka chętna.
Dokąd? Razem! Dziewczyno masz
piękna, mnie nakręca.
No jeszcze Zatrzymaj.
jeden raz. Na nasz czas.
Ej! Dziewczyno ty jesteś No jeszcze No dotknąć ze mną gwiazd.
piękna, taka chętna. jeden raz.
Dotknąć ze mną gwiazd. Nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale zróbcie hałas dla panów tutaj akustyków i D J-a. Jakbym miał takich cały czas ze sobą, to Luxon by się nie musiał na TikToku z nimi napierdalać. Gramy. Tararaj. Dziewczyno piękna, yeah. Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. Ej! Dziewczyno piękna, ty jesteś taka chętna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Teraz dobrze wiem, dzisiaj tylko dla mnie tańczysz chcesz. Lubię twoje usta o smaku coli. Ty jedna wiesz, jak mnie zadowolić. Złap mnie za rękę, a ja już będę. Będę przy tobie, zawsze gdy zechcesz. Kleo z Bielska Białej.
Razem, chodź razem, galaktyczny szum.
Wel. Słodko i ślicznie.
Razem, chodź
I uwaga, moje kochane Bielsko-Biała. Trzy, dwa, jeden.
Dziewczyno piękna,
masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze Jeden raz zatrzymam dla nas czas. Ej! Dziewczyno piękna, ty jesteś taka chętna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Zamkniemy gwiazda galaktyki, zbieram, wiemy to.